Pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się bardzo, że możemy razem stanąć i przez chwilę pomyśleć o dobrym Bogu. Duchu Święty, umocnij nasze serca, zstąp na każdego z nas, abyśmy byli ludźmi, którzy współpracują z łaską. W Ewangelii dzisiaj słyszymy, jak Pan Jezus mówi: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę arcykapłanów i uczonych w piśmie. Będzie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Pan Jezus dzisiaj pokazuje, że będzie odrzucony przez wszystkich, przez przełożonych religijnych, widzą to, przez rodzinę jest odrzucany. Będzie odrzucony przez apostołów, będzie odrzucony przez tych, którym czynił dobro, których uzdrawiał, od których wyrzucał złe duchy. Każdy po kolei go opuści. I w tym wszystkim Jezus mówi: bądź przy mnie, idź za mną, za mną odrzuconym. My, gdy słyszymy o tym wszystkim dzisiaj, to mówimy: Panie Jezu, ja Cię obronię. Ja będę Twoim obrońcą. Nie pozwolę, żebyś poszedł dzisiaj na krzyż. A Jezus pokazuje: weź swój krzyż i idź za mną. Ty masz swój krzyż, który jest, masz go połączyć z tym, co przeżywa Jezus. Swój krzyż odrzucenia przez przełożonych religijnych, odrzucenia przez kogoś w kościele, odrzucenia od rodziny, odrzucenia od bliskich, odrzucenia, wyszydzenia od osób, którym uczyniłeś dobrze, którym pożyczyłeś coś, pomogłeś, nastawiłeś za nich głowę. Innym razem powiedziałeś, że tak, to jest człowiek godny zaufania, cię oszukał i tak dalej. I to wszystko, że chcę iść za Jezusem. A co to znaczy? Nie przestanę cię kochać. Przebaczam ci i nie przestanę cię kochać. To, co powiedział kardynał Wyszyński nie do tych, którzy się nad nim znęcali, do komunistów. Nie zmusicie mnie, żebym was nienawidził. Nie zmusicie mnie do tego. Nie doprowadzicie do tego. I my tego potrzebujemy. Nikt nie doprowadził Jezusa do tego, żeby go nienawidził. Jezus ma cały czas otwarte serce. To nie znaczy, że kardynał Wyszyński zaczął współpracować z komunistami. I my też wobec zła nie mam współpracować ze złem, ale moje serce ma być wolne. I do tego nas Pan Jezus zaprasza. To jest Ewangelia, weź swój krzyż. Nie poddaj się w przebaczaniu. Nie poddaj się w kochaniu. To jest nasza droga. Za Jezusem.
I na to wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca będą gorące. Bardzo was też proszę, być może jako formę jałmużny wielkopostnej, żebyście byli patronami Mocnych w Duchu. Tutaj możemy kliknąć, kto z was tego jeszcze nie robi, żeby wspierać to, co robimy i w internecie, i wobec młodych, i wobec dzieci. Bardzo szeroko zakrojona ewangelizacja i też wsparcie tych, którzy są w jakimś uwikłaniu, w jakiejś patologii i potrzeba je wyprowadzać, te dzieciaki. To wszystko robimy jako Mocni w Duchu. Bardzo za wszystko dziękuję i możecie, jeżeli tylko możecie przejść do Patronite'a, to wielkie dzięki. Z Panem Bogiem.